Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Nowy miesiąc, nowe Plan With Me. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak rozrysowałam swój bullet journal na lipiec i nie tylko, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Uwaga, uwaga, przełomowy moment w Plan With Me, ponieważ nie zaczynam od rozrysowywania strony tytułowej rozpoczynającej rozkładówkę miesiąca, tylko od strony tytułowej rozdzielającej rozkładówkę, a kolekcję. Właśnie w tym bullet journalu, który obecnie prowadzę, bardzo polubiłam dodawanie takich stron tytułowych z jakimiś cytatami, napisami, więc stwierdziłam, że tutaj takie coś zrobię, ponieważ dwie kolejne strony poświęcę na wszelkie notatki, zapiski, uwagi do filmów, które pojawią się na moim kanale w lipcu, sierpniu i wrześniu, ponieważ jest to okres, w którym pojawia się naprawdę dużo filmów na moim kanale, więc potrzebuję troszeczkę lepszej organizacji niż zawsze. Dlatego prosty nagłówek, taki jak we wszystkich kolekcjach w tym bullet journalu, który prowadzę, umieściłam na środku tych dwóch stron, pod tym zwykłymi drukowanymi literami, szarym flamastrem em, nazwy miesięcy. Pod tym rozrysowałam sobie kalendarze. Możecie powiedzieć, że to mało, tu jest nudno, nic się nie dzieje, ale uwierzcie mi, kiedy zacznę prowadzić tu moje zapiski, zrobi się tłoczno, będzie tego dużo, więc żeby dobrze się w tym wszystkim połapać, postawiłam na minimalizm, <laughs> czyli coś, co jest ciągle w moim bullet journalu, ale jakoś tak wyszło. Dalej przeszłam już do strony tytułowej rozpoczynającej rozkładówkę. E, oczywiście napis na środku strony i potem zabrałam się za rysunek. I w tym miejscu możecie sobie przypomnieć coś, że coś takiego już widzieliście. Tak, przyznaję się, w poprzednim bullet journalu też w lipcu był dokładnie taki sam motyw i dokładnie ten sam kolor, ale po prostu jak ktoś mówi lipiec, to w mojej wyobraźni jest morze i ocean, <laughs> wakacje nad wodą, więc po prostu nie mogłam zrobić nic innego i musiałam powtórzyć ten motyw i dodatkowo w tym samym kolorze, bo po prostu tak mega mi się podoba, że no, no nie mogłam zrobić inaczej. E, więc zrobiłam po prostu większy rysunek, ta fala właśnie obejmuje napis na środku strony, ale jest dokładnie w tym samym stylu, dokładnie tym samym kolorem flamastra, e, nawet koloruje tę stronę. No ale tak, widzicie też, że kilka razy przejeżdżam w pewnych miejscach, żeby dodać takiego innego koloru, żeby ten rysunek nie był taki nudny. E, no mega mi się <laughs> podoba, mega i już nie mogłam się doczekać, aż to zacznę rysować i Wam to pokażę. I na koniec jeszcze dodałam, e, cienkim, czarnym długopisem linię, żeby dodać takiego wyrazu temu rysunkowi, żeby tam nie było tak nudno, coś innego. Mega mi się podoba, jestem dumna z tej strony tytułowej i cieszę się, że na nią się zdecydowałam. No, wow, mega mi się podoba. No i kiedy już skończyłam rysowanie, przeszłam do monthly loga, na początku oznaczenie w lewym górnym rogu, a potem zabrałam się za rysowanie tabelki. Tak, znowu ta sama. Ale po prostu ona sprawdza mi się tak świetnie, że no nie umiem zrobić nic innego. E, tutaj kamera mi przerwała nagrywanie, ale my wracamy do rysowania tabelki.
Tak, musi być po prostu. Obok też narysowałam kwadrat na różne takie moje luźne zapiski, a potem tabelkę zaczęłam kolorować tym flamastrem. Nie wiem jak Wam, ale ten kolor mnie naprawdę się mega podoba i tak bardzo kojarzy właśnie z wodą w morzu, oceanie. Wow, mega się cieszę, że taki kolor posiadam w swojej kolekcji. Będę się teraz zachwycać tym kolorem, który będzie się niejednokrotnie pojawiał w tym filmie. Mając flamaster w ręku też zabrałam się za rysunek na dole strony, po lewej stronie. I wróciłam do markera czarnego, żeby dodać oznaczenia dni tygodnia i dni miesiąca w tabelce, nagłówek do tego kwadratu notatki i potem już dokończyłam te dwie strony dodaniem konturów w tym rysunku na dole. Trochę prostszy niż na stronie tytułowej, ale jednak jest. Dalej zabramy się za dwie kolejne strony i tutaj możecie mnie zapytać, o co chodzi, ale te wakacje będą dla mnie bardzo pracowite i nie mogę sobie pozwolić na obijanie się, marnowanie dnia, dlatego potrzebuję mieć zapisane właśnie takie coś, taki harmonogram, takie, taką rutynę. E, może nie, nie będę na to patrzyła codziennie, ale ważne, żebym chociaż raz zapisała, to wtedy nie będę przebębniać dni i marnować czasu, bo nie mogę sobie na to pozwolić, więc taka strona musiała się pojawić, dosyć prosta, ale tam się pojawią różne <laughs> zapiski i będzie ciekawiej. Dalej oczywiście strona na ulubieńców, to już jest kompletna tradycja tradycji i musi się takie coś pojawić w moim bullet journalu. Dalej przeszłam już do u mnie połączenia weekly i daily loga i w internecie i na Insta widziałam wiele rozkładówek właśnie, w których był wielki, duży rysunek na środku dwóch stron albo na środku strony i wokół tego były prowadzone zapiski. I tak mi się to mega spodobało, że stwierdziłam, że spróbuję czegoś nowego, a że mi się spodobało, to że akurat właśnie tego spróbuję w lipcu. E, dlatego na środku dwóch stron narysowałam <laughs> wielką meduzę i właśnie wokół tego będę prowadziła zapiski. Jak widzicie, drukowanymi literami napisałam dni tygodnia, obok tego flamastrem e, numer dnia miesiąca. E, no i wracając do meduzy, pokolorowałam ją całą właśnie <laughs> tym jednym flamastrem, który będzie bardzo często używany e, właśnie w tym miesiącu. No i jeszcze dodałam takich, takiej głębi, właśnie takich detali, przejeżdżając jeszcze raz w niektórych miejscach tym flamastrem, takie, takie szlaczki dodałam. I jeszcze dodałam takie linie czarnym markerem, żeby oddzielić poszczególne sekcje na notatki na dane dni. Właśnie takie, takie zawijasy, takie linie, takie nici, coś takiego, żeby po prostu oddzielić. I brało na początek właśnie na rysunku tej meduzy. I kilka stron dalej, po rozkładówce na lipiec, którą będę tam prowadziła, zrobiłam sobie miejsce na notatki do matury, ponieważ tak jak już mówiłam w poprzednim filmie na moim kanale, że zaczynam wakacje organizację do matury, więc taka kolekcja mi się przyda i ją właśnie umieściłam po rozkładówce na lipiec. A tutaj macie flip through, możecie w jednej pozycji na spokojnie zobaczyć, jak wygląda moja rozkładówka.
Mnie się mega podoba, jestem mega z niej dumna i już się nie mogę doczekać, aż będę tutaj prowadziła swoje zapiski. Mam nadzieję, że Wam się spodobała i także film. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuka w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Naciśnijcie ten czerwony guzik na dole i dzwoneczek przy nim, żeby Was nie ominęły moje kolejne filmy. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!